Polinowa Polska jest wielkim producentem mebli tapicerowanych w skórach naturalnych. Trafiają przede wszystkim na rynek europejski, zwłaszcza oczywiście do Niemiec.
No właśnie w sierpniu minęło mi 23 lata, jak tutaj pracuję. Jestem tutaj taką weteranką troszeczkę, no ale kawał czasu, kawał czasu. Złożyłam papiery, no i zostałam przyjęta, z czego bardzo się ucieszyłam. Zakład unowocześnia się, bo z roku na rok, jednak z perspektywy lat to widzę to. No i to jest fajne, fajne, fajna atmosfera.
Bardzo interesujące. Została nam przekazana wiedza na temat tego, jak to jest wszystko produkowane. Myślę, że można tu przyjść do pracy jak najbardziej. Wszystko zostanie nas nauczone od podstawy.
Firma Polinowa ma kilka atutów. Przede wszystkim jest to zatrudnienie na umowę o pracę. Kolejnym takim ważnym atutem jest wypłacanie premii kwartalnych. Mamy również premie motywacyjne za wykonaną pracę oraz jest to tak zwana premia Czasy pod gruszą.
Bardzo profesjonalne podejście osób oprowadzających pracowników i po zakładzie. Firma jest bardzo dobrze przygotowana do zatrudnienia nowych pracowników. Bardzo czysto, porządnie, schludnie. Jestem bardzo pod wielkim wrażeniem.
Stanowisko, które wykonuję, jest bardzo kreatywne, daje dużo doświadczenia. Ponadto grono pracowników, które współpracuje razem ze mną, jest bardzo miłe, przyjazne, wszyscy sobie pomagamy, jest rodzinna atmosfera. Grono osób kierujących firmą, brygadziści są bardzo przyjaźnie nastawieni do pracowników, są przychylni pracownikowi. Także myślę, że to jest na wielki plus. Bardzo miło jest patrzeć, jak powstaje, że tak powiem, coś z niczego. Potem ze świadomością, że dany mebel Wypełnia pomieszczenie, czy salon, dom któregoś z klientów i to właśnie twój komplet służy domownikom. Jest to bardzo miłe.
Od tego roku w naszym zakładzie już funkcjonuje program emerytalny, pracowniczy program emerytalny we współpracy z Nationale Nederlanden. Pracownicy mają dopłacane pieniążki do swojej przyszłej emerytury. Koszty pokrywa w całości pracodawca. Każdy pracownik, który tutaj przychodzi, otrzymuje umowę o pracę potwierdzoną na piśmie. Wypłacamy wynagrodzenia regularnie 10. Odkąd istnieje firma, nigdy się nie spóźniliśmy z wypłatą wynagrodzenia.
Panie prezesie, jest mi niezmiernie miło wręczyć panu ten dyplom potwierdzający zdobycie tytułu odpowiedzialnego pracodawcy lidera HR 2019. Jest to na pewno bardzo duże wyróżnienie, ponieważ ten program wyłania najlepszych pracodawców w naszym kraju już od 9 lat. Serdecznie gratuluję, panie prezesie.
Dziękuję tutaj za ten wspaniały dyplom. Jest to wyróżnienie dla firmy, ale i również dla wszystkich pracowników z tej firmy. My liczymy na pracowników, a pracownicy mogą liczyć na swojego pracodawcę.
Zapraszamy wszystkich chętnych i zainteresowanych do złożenia odpowiednich dokumentów.